Siemaneczko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie z tej strony Akec Play, a to jest krótki poradnik, jak grać w Quake'a. Mm, Oczywiście nie jest to już seria Minecraft Minigame, po prostu poradnik. Mm, Nie jestem może bogiem Quake'a, ale lu- lubię tę grę i w sumie już obczaiłem kilka taktyk na nią. Mm, No więc tak, po pierwsze, mm, zawsze patrzymy na pasek y, expa, czyli na pasek naładowania, bo nie będziemy przecież ym, wych- wychodzić na starcie z przeciwnikiem bez, ym, bez naładowanego działka, tak jakby, no. Tutaj, tutaj mnie koleś ciśnie. Op! Nice. Mm, dalej. Ym, przy starciach bezpośrednich nie czekamy, aż przeciwnika będzie całego widać, tylko strzelamy od razu, gdyż on może być szybszy. Oczywiście strzelanie z daleka dla tych, którzy mają cela dobrego, czyli że nie dla mnie, czasami mi się zdarzy. Ym, naj- najważniejszy według mnie punkt, ym, może naj, najlepsza taktyka dla mnie to jest włażę na samą górę, patrzę, czy na, na dole są ludki. Jeśli na górze są ludki, to je tam wybijam. Teraz miałem takiego, no, krótką ścinę. Dalej, jeśli przeciwnik stoi do nas tyłem i my go nie za dobrze widzimy, um, znaczy jeśli stoi do nas tyłem i nas nie widzi, to jest bardzo dobrze stać, nie od razu wiecie, o strzelam szybko, szybko, tylko chwilę postać, popatrzeć się i już. Kolejna, y, to jest taktyka teraz, jak ja mówiłem, wchodzimy, patrzymy, czy ktoś jest, może pokażę to. Teraz tu jest jakiś koleś, rozwalimy go. I tak, i patrzymy, czy ktoś jest na dole. Jeśli jest, to patrzcie, zeskakujemy i w locie strzelamy do niego. Wtedy je, ja dość często trafiam, a przynajmniej sami mamy małe szanse na to, że nas trafią. Oczywiście, kiedy wylądujemy, podczas starć jeden na jeden, co jest ważne, nie stoimy w miejscu, tylko mm, pokażę wam, skaczemy ciągle. Może znajdę kogoś, żeby, żeby z nim zagrać, takie starcie zrobić jeden na jeden. Już tutaj nikogo nie widzę, wszyscy na odległości. No ale cóż, pokażę wam jeszcze raz tą taktykę. Widać, prawie w kolesia trafiłem, niestety nie udało mi się do końca. Dalej, jeśli tutaj na przykład byłby przeciwnik, tu o, mniej więcej ten klocek, zobaczcie, stoimy, strzelamy i się cofamy. Strzelamy, cofamy. Proste. Strzelamy, cofamy. Mhm.
E, są to takie najważniejsze, co prawda, podpunkty, ale są jeszcze mm, inne, troszeczkę mniej ważne. Po pierwsze, mm, jeśli uciekamy przed kimś, to nigdy nie uciekamy plecami do niego, dlatego że wtedy, mm, dlatego że wtedy nie mamy żadnych wartości defensywnych, mm, że, no, to znaczy, że żadnych wartości, jeśli chodzi o atak i praktycznie nie mamy szans go zabić, tylko mamy szansę przeżyć. Jak widać, skończyła się runda, wygrał jakiś koleś. O Jezu, na mój wynik nawet nie patrzcie, po prostu masakra. Zagrajmy sobie jeszcze jedną arenkę, o ile będzie jakaś, jest siódemeczka. I podczas oczekiwania na tą arenę, jakaś taka, której nie znam, trzeba przyznać, bardzo mi się chyba podoba, nie wiem. Właśnie o to chodzi, mówiłem, że się mi chyba spodoba, ale chodzi o to, że właśnie ogarnięcie ym, takich aren. Jeśli jest jeszcze mało osób, to nie stójcie i się nie bawcie, tylko ogarnijcie jakąś arenkę. Ogarnijcie, bo to wtedy naprawdę będzie świetnie się grało, jeśli wiecie już co i jak, ale jednocześnie nie będziecie już mieli tej niespodzianki z gry, więc to jak wolicie. Oczywiście to zależy, czy gracie dla wyników, czy gracie dla zabawy i wyników, czy wyniki to jest dla was zabawa. Wiecie, bo ja, ja na przykład nie gram tylko dla zabawy, bo ja mam, jak mam na przykład tylko dziesięć fragów, tak jak teraz, to, to znaczy, że kiepska była zabawa. Niestety. No i tak, zaraz wystartuje gra. Nie wiem, czy mogę. Nie wiem. Jakie są tutaj komendy, chociaż no, nieważne. Za czternaście sekund start. Ja tutaj się starałem jeszcze ogarnąć mapkę. Oczywiście pamiętajcie, że mapka, że na mapce nie będziecie się poruszać tak jak ja teraz. Tak jak teraz się poruszacie pod, jeszcze przed grą, tylko będziecie bardzo szybcy i bardzo wysoko będziecie skakać, więc to też jest ważne. Mhm. No i cóż, tutaj ta mapka ym, nie pozwala mi zastosować taktyki skoku. No ale y, i tak mogę sobie poradzić. Mam nadzieję. Tutaj do takich mapek to jest taka jakby miejska mapka i tutaj trzeba ćwiczyć cela. I rzecz jasna tutaj trzeba, mm, trzeba tutaj, ym, to jest bardzo dynamiczna mapa i trzeba, y, jako że to jest miejska ogólnie, mm, miejska struktura, więc trzeba tutaj być bardzo ogarniętym, bardzo szybki czas dzia- działania, czas reakcji, więc no, trzeba się przyłożyć.
Jeśli chodzi o mnie, bo ja muszę się przyłożyć, ci, którzy taką, takie mapy lubią, są, y, mają bardzo dobry refleks. Będzie to dla nich świetna mapa, aczkolwiek y, dla mnie widzieliście tamta mapa, w której, y, w której liczyła się bardziej taktyka. Oczywiście ja tutaj sobie spróbuję może wskoczyć, nie wiem jak ja tu wesz-, wszedłem, może to później rozkminię, hmm, chyba już wiem zresztą. I tak, i w takiej mapie przydałaby się minimapka, dlatego że wiecie od razu, gdzie jest przeciwnik i nie zostaniecie kompletnie zaskoczeni. No, tutaj się bije teraz z dziewczyną jakąś, trzeba oczywiście, mm, trzeba być ciągle w ruchu, rzecz jasna. I tutaj się schowamy. Op! Jeśli chodzi o kamperstwo w takich mapkach, naprawdę nie polecam, to psuje zabawę, a gra tylko dla wyników jest tak naprawdę grą bezsensowną. Lecimy. I psuje oczywiście zabawę innym. Naprawdę mnie denerwują tutaj już kamperzy. O, jak widać tutaj go szybko zdejmiemy. Hop! Nice! Jak widać jestem pierwszy, fajnie. Przynajmniej nie mam takiego masakrycznego wyniku jak ostatnio. Cieszę się z tego, ale muszę... Właśnie jeśli jesteś pierwszy, musisz ciągle, ale to ciągle, nie, nie ma tak, że jestem pierwszy i mogę, i mogę chwilę oddechu mam, tylko jak jestem pierwszy, muszę właśnie non-stop te fragi zaliczać, no, żeby utrzymać swoją pozycję. Jak widać jakaś dziewczynka, ten debil, którego nie lubię. <laughs> On mnie zawsze musi rozwalać, no ale cóż, tutaj jest jakiś koksik, tu jest ten koleś, hop! Ach, tutaj no, dużo osób, słuchajcie, w jednym miejscu. Trudno ogarnąć, aczkolwiek fajerwerki lecą i wybuchają. szesnaście fragów mam, mój przeciwnik ma jedenaście, więc jest dobrze. Aczkolwiek nie pozwalam sobie nawet na chwilę wytchnienia. No dobra, tutaj jest koleś. O, nice, padł, padł, padł. Padnie, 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 padnie. Nice. Więc taka to jest, to takie są podstawy tego, kilka technik. Oczywiście ważne jest to, abyście ym, strzelali w, y, tak, aby jak najmniej, jak najmniejszą część ym, skina wam było widać. Hops, ach. I zobaczcie, tutaj ze ściany sobie ładnie przy kampie, znaczy nie przy kampie, tylko siądę. Tak, zobaczcie. O, tutaj się zespałnił. Ops, nice. Ach, on mnie rozwalił, ja już mówię nice. Mm. Ach, niechcący strzeliłem. Właśnie takie niechcące strzelenia są udręką, naprawdę udręką. Dlatego, że, mm, dlatego, że wtedy mamy po prostu mniejszą szansę na wygraną. O kurczę, już tutaj zaczynam troszeczkę lamić, trzeba przycisnąć. Chociaż i tak nie gram z jakimiś tam świetnymi graczami, aczkolwiek każdego gracza trzeba uszanować, pamiętajcie o tym. Ops! Ach!
Niestety się nie udało. Lecimy dalej. Mhm. Ym, tak. Sorry, ktoś mi tutaj do pokoju wbił i lecimy dalej. Hops. Nice, spadł. Ale ładnie dzisiaj gram, trzeba przyznać, że nie najgorzej jest. Aha. Tutaj widziałem, że on w kogoś strzelał, w tego niebieskiego. I dwadzieścia cztery, ostatni frag. Uwaga, ostatni frag. Szybko, szybko, szybko. O kurde, no. A! Tak, tak, tak. Nie no, ludzie, naprawdę ostatni frag musi trwać aż tak długo. Oni teraz wszyscy ode mnie uciekają, kurde. Fuck. Oni jeszcze... Nie no, nie sądzę, by mieli szansę jeszcze ktokolwiek wygrać. Woo! Woohoo! I jestem zwycięzcą. Tak. Ja! Drugi jest Minecraft Water, czyli ten, który mnie kilka razy przycisnął dość mocno. I tak, czekajcie, się tutaj ładnie ustawię. Tak, tak więc to są podstawy, jeśli nie zapamiętaliście, obejrzyjcie ten filmik jeszcze raz. Jeśli Wam się spodobało, to oczywiście lajkujcie. Jeśli wam, jeśli się, przy, jeśli, jeśli się Wam to przydało, to subskrybujcie. I oczywiście komentujcie, jeśli Wy macie jakąś fajną strategię, o której ja nie powiedziałem, piszcie w komentarzach. Oczywiście nie zapominajcie o konkursie moim na moim kanale, który nadal trwa. Więc co, na razie, cześć!